Damy coś za free? Chcesz się pizgać? No to ja nie chcę. Co on zrobił? Czemu on tam gra? Bum. E, nie weszło. T trzydzieści cztery, widzowie. Czego się spodziewacie po tym czołgu? Tak szczerze, między nami. Czego się spodziewacie po tej maszynie? Tam chyba pod działo można mu strzelać, co? Widzicie? Albo na łączeniu płyt mu poleciało. Cholerciowy. Gdyby ten czołg strzelał cały czas po jakiś sensowny damage, czyli czterysta plus, byłoby ok. Ale niestety nie strzela. Weź tam złap bombeczkę. Weź tam, ziomeczku, złap bombeczkę. Czy ten type tutaj przejeżdżał, czy mi się wydawało? Ja pierdolę. Ja muszę zjechać niżej. Nie mogę tutaj grać. Chociaż? A mi po wieży lepiej, nie? A, nie mogę tutaj grać. Strasznie irytujące. Kur... On po górnej znowu poleciało, czy po czym? Czy po dolnej? Nie wiem nawet. Poprawmy może tego komandera. Red Bullka muszę wypić i coś zjeść. To jest plan na teraz, widzowie. Wypić Red Bullka i coś zjeść. Trochę się muszę rozbudzić. Dzisiaj bardzo długo spałem. Mój organizm się mega, mega regeneruje. Po tych całych przygodach z tym choróbskiem zasranym. A mam wrażenie, że jeszcze nie, nie jestem w pełni, w pełni wyleczony, no bo to wiecie. Też kilka dni gorączki.
A wiecie co? Zmniejszmy sobie jeszcze sensa. Zobaczmy, jak to chodzi. O Jezus Maria, ale wolno to chodzi. To chodzi wolno. To już naprawdę chodzi wolno. Sernik konta premium? No i git. Proszę cię bardzo, Gimfur. A ty zbierasz, wiesz o tym? To nie był dobry trade dla tego zawodnika. Zmniejszyłem sensitivity maksymalnie, jak się da, się ma szagi. Ej, spoko jest ten czołg, w sensie spoko. Co mam na myśli, mówiąc, że spoko jest ten czołg? Można tym grać. Czy to jest zarąbista premka do grania w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Nie. Czy jest to totalna bestia do grania? No nie. Czy można tym robić uszkodzenia? No da się. Bo masz dobrą penkę. To nie jest y, czołg na szybkie bitwy z tym D P M-em. Możesz powiedzieć o wielu czołgach w ten sposób. Trzeba było po prostu, ale boję się podjeżdżać tutaj, że mnie rozerwie. Jestem bokiem do wszystkiego. Zobaczcie, żeby oddać jedną pestkę tylko wisełka. No szkoda, można było to zrobić z lepszymi uszkodzeniami, no na pewno. Damy jedną. Bardzo bym chciał jedną dać. Elegancko, za frajer. O, spota mam. Nie, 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 nie. Ej, a co mnie spotnęło? Chyba z boku dostałem spota, bo wątpię, że od S H P T K. A może? Jak miał optykę, w sumie czemu nie? To jeszcze nie jest wygrana, mają bardzo dobre czołgi. dwadzieścia pięć D P M w A B S i S H P T K to samo. Nie wiem, to chyba i tak i tak nie miało prawa, żeby to weszło. I tak nie miało prawa wejść. Ale zobaczcie, no, no T trzydzieści cztery nie jest to najlepsza maszynka do grania, wiadomka. Ale coś tak w tych randomach robi. Prawy max roll. czterysta dziewięćdziesiąt pięć, obrzydliwa, obrzydliwe. Co powiecie na zmniejszenie R N G na alfie i na penetracji o do dziesięciu procent z dwudziestu pięciu? Byłoby ok, nie? Macie R N G na, na tym, gdzie poleci wasz pocisk z celownika. Macie R N G na penie wysokie. Macie R N G na alfie wysokie. Macie R N G na matchmakingu, na mapach, na wszystkim macie R N G. Ta gra jest stworzona przez R N G.
Masz hity i strzelasz w bok. Czemu nie po dolnej? Ziomeczku, sam żeś to skasztanił. Więc ja byłbym za tym, żeby właśnie te R N G troszkę zminimalizować. To nie jest tak, że to R N G, yy, przez to R N G jesteście gorszymi graczami, albo gracie gorzej, bo jest R N G w grze. Nie, ale żeby grało się przyjemniej moim zdaniem, chociaż o, nie wiem, te dziesięć procent do tych piętnastu procent można byłoby to ściągnąć i zmniejszyć. Proszę bardzo. T trzydzieści cztery dla państwa, wersja stary pryk wykonana. Zrobiliśmy bitewkę, zrobiliśmy cztery trzysta, jakaś tam masterka siadła. No nie jest to czołg, wiecie co, to wygląda cztery trzysta, whatever wynik, nie? Taki o, to zwykły wynik. Okej. Tylko że to nie jest czołg na poziomie Skody, dwururki, tym się nie robi pięć tysięcy co trzecią bitwę. Ale to jest potężna maszynka, ja pamiętam jak ten czołg, yy, to był chyba z tego co pamiętam Tedek dziewiątego tieru. Bo tym grałem na bank, to był Tedeczek dziewiątego tieru, a T trzy, nie przepraszam, Hatek dziewiątego tieru, przepraszam, przepraszam. To był Hatek dziewiątego tieru, a T trzydzieści była Hatekiem dziesiątego tieru. Jakoś tak to było. Czemu oni wszyscy grają za jednym kamieniem? Tam coś rozdają widzowie? Tam jakieś fanty dają, czy co? Co tam się wyprawia? Na serio pytam, co tam się wyprawia? Ja nie przejadę tam tym wolnym czołgiem, miałem słaby spawn. Więc już się nie dorwę do tych uszkodzeń, które tam mogą być. Mierzymy maksymalnie, żeby nie sfejlować pestki. E, myślałem przez chwilę o tym, żeby podjechać za kamień, ale nie na tym etapie bitwy jeszcze. Nie, nie, nie grajcie za tym kamieniem nigdy. Ten kamień to jest czysty bait. Uwierzcie mi. Ten kamień nie oddaje. Bardzo zła pozycja, jesteście ściśnięci bez możliwości ucieczki, odwrotu, rotacji, czegokolwiek. Tutaj Bene wam pokazał, dlaczego nie grać kamienia. Możemy podjechać, myślicie? No może jeszcze jakieś darmowe pestunie? Ja bym poczekał na darmową pestunię. Ale sensa zmniejszyłem. O Chryste Panie, trzeba będzie machać myszką. Ło, znowu. Tak już macham myszką. Nie lubię tak grać, bo stoję na awku i nic nie robię. Ale z drugiej strony ten podjazd może mnie kosztować masę H P. No i teraz przyjechał. No, na pół sekundy zdjąłem celownik z typa. Na pół sekundy. Ty nie możesz pikować, bo chyba to ci da. No, a jednak możesz, okej. Aha, on bez spota mi pikuje. Zajebiście.
Ale gra gówno. pięć, cztery, trzy, dwa. Ja muszę jechać, widzowie. Nie mogę już tutaj sobie tak siedzieć na awku. Jak nie dojedziemy, to trudno. Zawsze podjeżdżamy górą, tak? Podjeżdżamy górą, żeby to nas nie pikowało. Najwyżej zginiemy. Unluko. Fajny kawałek. To nie jest dwa, też nie za bardzo chcę pikować tutaj. Ja pier... Ten Leo mnie bije z mida, no przecież... Przecież to się nie... To się, to się, to się nie dzieje. Ten mnie pikuje, teraz jest dwójką. Dobra, ja muszę zjeść, widzowie. Trzeba zjeść. Jest ktoś w stanie dać pestkę w ziomka na midzie, czy nie? To nieśmieszne jest. Chyba nie. No co? Wraca tam ten ziomel. No mnie po górze będzie bił z tych hitów, nie? Ja już nie mam się gdzie schować nawet, ziomki. Snapik? Elegancko. Oj, Timek na awku. Timek na awku, nie? Oni są wszyscy na awku. Nie gra się tym łatwo, no nie gra się tym. O, zginąłem już. Teraz na pewno zginąłem, bo się nie naprawi, zanim ten S K P T K przeładuje. No. Dobrze. Ci goście grają, to oni są A F K. To jest jeden gość, który nie jest pusznięty jeszcze, bo pięciu typa nie wie co robić i strzela po pikselku. No, to jest aktor, to jest aktor. On już dawno powinien W wcisnąć, nie tędy, tylko sobie przejechać tędy jakaś siedemdziesiąt pięć S K D i dać mu bombę. Nie lubię grać tej mapy. <clears throat> <clears throat> Jak nic ci nie podjedzie w pierwsze tempo, tutaj to stoisz sobie na awku. Co oni wszyscy robią? Kurwa. Oni wszyscy to pikują agro, co jest? Ładnie, żeś nie trafił, Anluko. Piękny pik, dobrze. To mi się podobało. Bardzo ładne wychylenie Tigera. A co on ma? Permatraka założonego z dziesięciu sekund, czy co? Ja bym chyba musiał przejechać pod to, ale to i tak i tak już się rozjechało, to whatever. Oni po typo wszyscy? Myślicie, że to wejdzie? Pod takim kątem? Nie, nie ma szans. Nie wiem, no ja bym chciał tutaj podjechać, bo H P tutaj nie ma za dużo. Ale tam jest mamuciarnia, Jesus. Ten się jak w niego wlewa, zobaczcie to. No, przesadził trochę. Co robimy? Bo ta gra się zaraz skończy, nie? To już jest koniec gry, jakby co. Nie ma na co czekać. Tutaj nie ma na co czekać, nie? Jakie to jest smutne, że te gry wyglądają... O kurwa, ten tygrys mnie piknął. Trudno. Możesz mnie nie wypchać? Dzięki. Piękna gra, to jest koniec gry. To trwało trzy minuty niecałe. Dziękuję, dobranoc. Wypierdalam z tego czołgu. Idę zagrać czymś dobrym. Eldorado, kurwa, to jest...